Przed nami typowa polska majówka, 1, 2, 3, 4 maja, podkreślam, 4 dni świąteczne, jeden po drugim. W tym roku wyglądają na pewno zupełnie inaczej niż co roku. Mniej będzie imprez oficjalnych albo nie będzie ich wcale, będą ograniczone, może będą w nich brały udział tylko najważniejsze osoby. Natomiast my, Polacy, w jakiś sposób będziemy świętowali tę naszą polską majówkę. 1 maja święto pracy. Ja obchodzę to święto mniej, ale każdy, kto chce, oczywiście może już rano flagę biało-czerwoną wywiesić. Ja zrobię to pewnie wieczorem. Kolejny dzień to 2 maja, Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, również Dzień Polaków Polonii za granicą. Kolejny dzień 3 maja, wspominamy Konstytucję 3 maja. Oficjalne święto tego dnia to Święto Narodowe 3 maja. Przypominamy sobie o naszym wkładzie w demokrację, w myśl polityczną europejską w dawnych wiekach. I 4 maja. Chętnie podkreślam ten 4 maja. Strażacy wiedzą, znają, obchodzą to co roku. To jest Dzień Świętego Floriana, kiedy właśnie straże pożarne albo otrzymują nowe samochody, albo po prostu spotykają się w swoim gronie. Jest msza święta, są uroczystości i zastanawiam się, jak w tym roku będziemy ten dzień spędzać, skoro nie pójdziemy na pochody, nie pójdziemy na pikniki, może będziemy w swoich zaciszach gdzieś domowych, w ogródkach, może na łonie przyrody. Pamiętajmy o tych dniach, to są dni szczególne, dni szczególne dla naszej historii, ale myślę i dla współczesności. Pandemia zmusza nas do tego, żebyśmy ograniczyli aktywność, ale myślę, że to nie przeszkadza nam, by pamiętać o biało-czerwonej.